Przede wszystkim wszechstronny konkurs konia wierzchowego, który w wersji wojskowej nazywał się Mistrzostwa Konne Wojska Polskiego albo Mistrzostwa Konne Armii Polskiej, bo to ta końcówka się zmieniała. To był ten wszechstronny konkurs konia wierzchowego, o którym my znamy ze sportu, wzbogacony o próby wojskowe, a więc strzelanie, władanie białą bronią. Oczywiście konno. Dzisiaj jak się rozgrywa zawody, na, powiedzmy w Poznaniu w czasie Dni Ułanów, są te zawody pod szumną nazwą zawody military, no ale <laughs> to jest takie, taka bardzo, bardzo skurtyzowane zawody, ale oni strzelają też, tylko że na strzelnicy, prawda? Nie konno, bo to by się mogło źle skończyć dla widzów i dla otoczenia. Władanie białą bronią zostało konno, natomiast strzelanie jest na, na, na strzelnicy. Drugą dyscypliną, która była lansowana w kawalerii, to były skoki. Skoki przez przeszkody i tu w zależności od, od um, możliwości, umiejętności i jak gdyby chęci pewnych zawodników, to startowali w zawodach lokalnych, ogólnopolskich czy międzynarodowych i ekipa polska startowała też i za granicą. Teraz to wyniki tych rozmaitych zawodów to, to znamy, wiadomo, odnosiliśmy sukcesy w pewnym okresie, potem już było gorzej, potem znowu, to, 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 no jak to w sporcie. Natomiast zupełnie nie było u nas startowania w, w okresie międzywojennym w konkursach ujeżdżenia. Takim jak gdyby przeciwnikiem, no znaczy ujeżdżenie było w granicach wszechstronnego konkursu konia wierzchowego. To, to było i to musiało być. Mistrzostwa Polski. W Mistrzostwach Polski, e, niezależnie od tych zawodów wojskowych, w Mistrzostwach Polski ja nie spotkałem w żadnym roku nazwiska cywilnego jeźdźca, który by mieścił się w granicach tej mistrzowskich, czyli mistrz, wicemistrz, drugi wicemistrz. Sami wojskowi byli. I tam były konkursy ujeżdżania. Natomiast takim wrogiem konkursów ujeżdżania, gdzie nawet były, były, ukazały się takie jak gdyby listy przeciwko konkursom jeżdżenia, to był major świętej pamięci major Leon Kohn, który uważał, że ujeżdżanie to już jest cyrkowa sztuka, który był świetnym fachowcem w ujeżdżeniu i po wojnie trenował naszych ujeżdżeniowców, ale przed wojną no nie. I w wojsku jak gdyby ujeżdżenia jako takiego, powtarzam, za wyjątkiem tych, tej właściwie częściowego ujeżdżenia do konkurencji do Mistrzostw Armii i potem startu w Mistrzostwach Polski, gdzie były Mistrzostwa W K K W, mistrzostwa, czyli Wszechstronny Konkurs Konia Wierzchowego, mistrzostwa w skokach i mistrzostwa w ujeżdżeniu, to tam startowali. Ale nie było to lansowane na szerszą skalę. Potem jeszcze było coś takiego jak pięciobój nowoczesny, więc też koń, prawda? Ale to już jest zupełnie inna dziedzina i tego bym nie mieszał do, do sportów konnych, bo to już, prawda, to było połączenie tych kilku wariantów lekkoatletycznych, strzelania i, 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 i jazdy konnej. W każdym razie te trzy podstawowe dziedziny, za wyjątkiem bardzo nikłego udziału w konkursach ujeżdżania. ujeżdżenia. Polacy mieli duże sukcesy na, na arenie międzynarodowej w skokach. No, ciągle się mówiło, wymieniało Królikiewicza, tych nazwisk kilka można przytaczać. Natomiast takim dosyć namacalnym dowodem naszego poziomu naszego jeździectwa to była Olimpiada Berlińska w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, gdzie we wszechstronnym konkursie konia wierzchowego zdobyliśmy zespołowo srebrny medal, z którymi też były korowody straszne, dlatego że nasi przyjaciele, pobratymcy Czesi złożyli protest, że tam coś jest nie tak. Wobec tego nam medalu, medali nie wydano. Ta sprawa była wałkowana na, w ramach Międzynarodowej Federacji, ale właściwie w Komitecie Olimpijskim. No ale w końcu doczekaliśmy się i dostaliśmy ten srebrny medal zespołowo, gdzie było, startowało trzech jeźdźców.
Rojcewicz, Kawecki i Kulesza, to nam przynieśli ten srebrny medal. Natomiast startowali nasi skoczkowie. W ujeżdżeniu na tych międzynarodowych konkurencjach myśmy nigdy nie brali udziału. Natomiast skoczkowie nasi, no niestety nic nie wywojowali w, w Berlinie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. No i wrócili z niczym. Dlaczego to? Tego najlepsi jeźdźcy byli. Sport jeździecki, najlepsze ekipy przygotowujące się co te cztery lata do olimpiad były grupowane albo częściowo w Warszawie, a częściowo w Grudziądzu. A w ogóle to Grudziądz był tą kolebką, gdzie najlepszych jeźdźców nas tam gromadzono pod najlepszymi trenerami i tak, takim w ogóle ciągle trenerem, a właściwie szefem ekwitacji w pewnych latach był pod koniec lat przed wojną, przed wybuchem wojny w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku był Króli, major Królikiewicz, Adam Królikiewicz, bardzo dobry jeździec, który świetnie startował i przynosił świetne sukcesy dla naszego sportu na arenie międzynarodowej, ale jak mu się skończyły jego konie, bo to zawsze jest tak, że jeździec, jeździec musi być para. Jeździec, koń, który się dobra, dobiorą świetnie i ci przenoszą y, konkretne zyski. Jak się, jak jeździec nie trafi na dobrego konia, y, pasującego do siebie, no to nic nie zrobi. I jak się Królikiewiczowi pokończyły jego konie, y, to Jacek Pikador i, i, i Jacek, jeszcze jeden był, no uciekł mi. Y, to już potem się zaczęło gorzej dziać z nim, natomiast, ale był szefem ekwitacji w Grudziądzu, któremu podlegały kursy instruktorów jazdy konnej, które tam się odbywały, na które wybierano jeźdźców najlepszych z całej armii. Artylerzyści mieli podobne kursy, ale najlepsi artylerzyści przychodzili do Grudziądza na wyższy kurs instruktorów jazdy konnej, gdzie było dosłownie kilku, na, na palcach jednej ręki można było tak ocenić. Ci najlepsi z kursu instruktorów jazdy konnej, który trwał ostatnio rok, prawie, prawie rok, zosta-, byli zatrzymywani na wyższy kurs instruktorów jazdy konnej i tam dociąg-, do, Doprowadzano także oficerów artylerii, który, którzy mieli swój w Toruniu, w Centrum Szkolenia Artylerii, swoje kursy instruktorów jazdy konnej i zaprzęgami, bo tam to było poszerzone.